Rekolekcje organizuje blog Wyruszyć w Dal. Więcej na stronie www.wyruszyćwdal.blogspot.com. Dobrem ZWYCIĘŻAJ. Podejmij wielkopostne wyzwanie. Na rekolekcje zapraszają Mira Jankowska i ksiądz Karol Alexandrowicz.
Jesteśmy już u celu, ale może to być taki bardziej początek nawet, bo nie możemy się na tym zamykać, tylko musimy iść dalej, nieść dobro dalej. No właśnie. I tu jest problem, bo jak to zrobić?
Jak to zrobić?
Żeby nie zatrzymać się na tym.
No, ja myślę, że to jest zaproszenie do tego, żeby wdrażać to w życie. Czyli żeby to, co nam się objawiło przez ten czas Wielkiego Postu, komuś się jakaś jedna rzecz wyświetliła, komuś innemu cały zestaw rzeczy, które mógłby zacząć robić, albo właśnie przestać robić, albo jakoś myśleć, albo myśleć inaczej, że może zatrzymać się na jednej, dwóch sprawach i to w sobie uszanować, docenić, pielęgnować i nieść w kolejne dni. Tak, żeby było jakby owocne to, co dla ciebie indywidualnie jest odkrywcze i jest cenne. Bo tak naprawdę o to chodzi. O to chodzi też w miłości.
Mhm. No właśnie, czyli zwycięstwo to nie tylko jedna bitwa właśnie. Te wszystkie wygrane w tym czasie, to już jest coś do przodu. Żeby zapamiętać to, co się udało zrobić, żeby docenić to właśnie, żeby nie zniechęcać się, nawet jeśli był w tym czasie właśnie czas doświadczeń porażek też. Chodzi o to, żeby zwyciężać, ale powoli, myśląc w dalszej perspektywie o tym najważniejszym zwycięstwie.
W jednym z odcinków przytoczyłem księdza Mirosława Malińskiego z Wrocławia i on taką historię opowiadał a propos Wielkanocy, że kiedyś w jakimś kościele na rezurekcji głosił kazanie i widział, że ludzie są tacy smutni, jacyś posępni, tutaj taka uroczystość, a ludzie
No bo rano. <laughs> I zimno.
ponure twarze i tak chciał jakoś tak fajnie zagadać do tych ludzi, jakoś takich może ruszyć z siedzeń i mówi: ludzie, patrzcie, grób pusty, Chrystus zmartwychwstał, to jest grób pusty. A ktoś się wychyla i takim posępnym głosem mówi: ale jednak grób, proszę księdza.
No tak, a ja przywołam to, o czym też mówiliśmy w jednej z rozmów, ten obrazek, gdzie są pszczoła i mucha.
Już może pani nie kończy.
Ale nie powiem ostatniego słowa, ale przy pszczółce jest napisane: jaki piękny świat, wszędzie pełno miodku. A przy muszy jest napisane: jaki piękny świat, wszędzie pełno g. Od tego, jak patrzymy na rzeczywistość, zależy, jak będziemy oceniać to, co jest. A przecież to, co jest, i tak jest darem. Jest łaską. I dlatego i potrzeba wdzięczności. Tak?
Pamiętać o innych, nie zapominając o sobie. Ciesz się i nie czuj się winny. Taka konkluzja tych rekolekcji.
Amen.
Amen.
Dziękuję bardzo. Tym razem zacznę może od... No nie od końca, to <laughs> głupio zabrzmi. Od drugiej osoby, bo na początku przedstawiałem najpierw panią Mirę. Ksiądz Karol Alexandrowicz z Archikatedry Warszawskiej.
Bardzo dziękuję. No, kiedyś miałem na samochodzie taki napis, taki biały samochód był i był napis czarny, Memento mori. Prawda? <laughs> Że pamiętaj, to jest to ostateczne zwycięstwo. Ta śmierć to ma być ostateczne twoje zwycięstwo. Nie bój się tego. No więc życzę ci, żebyś się nie bał tej śmierci.
A ja życzę i sobie, i nam, panom tutaj w studiu, ale też państwu przede wszystkim, żebyśmy umieli żyć. Bo od tego, jak żyjemy tutaj, będzie zależało, jak też będziemy, w jakiej kondycji, gdzie znajdziemy się po drugiej stronie, w jakim stanie, że tak powiem, tak? I życzę po prostu, żebyśmy żyli miłością.
A mówiła pani Mira Jankowska z Mistrzowskiej Akademii Miłości, do której serdecznie zachęcamy.
Cóż innego mogłabym zresztą <laughs> powiedzieć, prawda? Skoro z takiej akademii jestem.
Czyli chyba siebie też muszę jeszcze przedstawić na sam koniec.
Wypadałoby.
Paweł Czyżniewski, blog Wyruszyć w dal. Zachęcam, jeżeli komuś z was podoba się to, co robię, to zachęcam do zaglądania. No i
Komentowania.
wszystkiego dobrego na święta, radości ze zmartwychwstałego Jezusa.
Amen. Alleluja.
Alleluja i do przodu.
Dobrem zwyciężaj. Podejmij wielkopostne wyzwanie. Na rekolekcje zapraszają Mira Jankowska i ksiądz Karol Alexandrowicz. Rekolekcje organizuje blog Wyruszyć w Dal. Więcej na stronie www.wyruszyćwdal.blogspot.com.